Wejść daleko i bardzo wysoko Gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą Gdzie spokój, harmonia i natury ze Gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew Wschód słońca pada na twarz Wypełnia tą duszę, którą ciągle masz Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz Ale ono wcale nie jest ci znane Chociaż było pisane i pisane też jest tam Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już tam Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś Choć na nie widziałeś, tam kochać się Wiesz, na pleca Spoglądasz na pyty, te niebo, serce dotyka serca Nie ma szczęścia, nie ma pleka Nikt się nie złości, nikt nie dotyka. Człowiek obok człowieka, z nurtem płyną jak rzeka Połączenie z jedną całość na samym szczycie góry